Za najbardziej profesjonalne podejście w teatrze amatorskim, dobór repertuaru, wierność formie, poczucie humoru oraz za przenikliwą satyrę, wyrazistość, siłę artystyczną i prawdę spotkania mężczyzn u kresu sytuacji beznadziejnej.
I otrzymuje ją Strefa Podmiejska za spektakl Na pełnym morzu z Gminnego Ośrodka Kultury Nieporęt.
Za nami dwudniowe ogólnopolskie konfrontacje teatralne P'OKOT. Bardzo się cieszymy, że po raz drugi mogliśmy być współgospodarzem tego wspaniałego wydarzenia, które skupia ludzi, którzy kochają teatr. E, tym bardziej jest mi miło, ponieważ nasz lokalny teatr, nasza grupa A Co Mi Tam dostała wyróżnienie, e, co ogromnie mnie cieszy i serdecznie gratuluję zarówno pani reżyser, jak i wszystkim członkom zespołu.
I my nie wartościujemy. To jest pierwsze, to jest drugie, to jest trzecie, ty jesteś lepszy, ty jesteś gorszy. Absolutnie nie. Każdy prezentuje inną formę. I my bardziej staraliśmy się skupić na tym, co nas wzięło.
A Co Mi Tam za spektakl Dobrze jest z Międzyrzeckiego Ośrodka Kultury w Międzyrzeczu.
Dobrze jest w Międzyrzeczu. Ależ się wstydzą, nie spodziewali się tego. Zapraszamy, zapraszamy serdecznie. Ten sukces obserwuje ze sceny wiceprzewodniczący Rady Miasta, pan Andrzej Chmielewski. Aż pokraśniał z dumy teraz, jak to zobaczył.
Korzystając z okazji, że były to konfrontacje teatralne, chciałabym też zaprosić wszystkich Państwa na premierę spektaklu, którego jesteśmy producentem jako Międzyrzecki Ośrodek Kultury, czyli spektaklu Królowa Śniegu, który odbędzie się piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku.
Się nagrywa!